Jesteś absolutnie pewna, że sobie poradzisz? Ciociu Rosalio? tak, nie jestem już małą dziewczynką. Poradzę sobie. Zajmę się twoim pieskiem jak należy, a ty no jedź wreszcie do tego spa. Odpocznij, zrelaksuj się. Och, tak potrzebuję spa. To mi się naprawdę przyda. No, więc nie martw się wcale, bo ja naprawdę zaopiekuję się twoim pieskiem dobrze. Pamiętaj, że to jest mój skarb. Kocham go najbardziej na świecie. Dobrze, ciociu, będę pamiętać. W razie czego, pokażę ci jeszcze raz. Tutaj jest karma. Ach, trzeci raz mi ciocia pokazuje. No wiem, wiem, ale wolę, żebyś była pewna. Ta w puszce, mokra karma, no to wiesz, po południu, a tutaj smaczki możesz dać mu niedługo. On bardzo je lubi. Wiem, byle nie za dużo, bo będzie go bolał brzuszek. No tak, a ja nie chcę, żeby on cierpiał. Ciociu, przecież wiem, Fafik będzie ze mną bezpieczny, obiecuję. Och Fafciu, przepraszam, że cię zostawiam, ale to tylko jeden dzień. Mamusia idzie do spa i wróci późnym wieczorem. Ciociu, on będzie ze mną szczęśliwy, będę się z nim bawić, pójdę z nim do parku. Tylko pilnuj go, żeby ci się nie zgubił. Dobrze, Ciociu, idź już. No dobrze, idę. Do zobaczenia wieczorem. Pa, pa. Och, Ciocia naprawdę bardzo mocno cię kocha. Co trudnego może być w opiece nad psem? Wyjdę z tobą na spacer, nakarmię cię i tyle. Na pewno to nic ciężkiego, nic trudnego. Hmm, co by tu z tobą porobić? Może pójdziemy zaraz do parku? Co ty na to pieseczku, żebyśmy poszli na spacer? Co ty zrobiłeś? Wyszłam do kuchni tylko na minutkę, a ty pogryzłeś poduszkę? Hej, tak nie można! O Rety. Mam nadzieję, że ciocia nie będzie zła. Och. Wyprułeś z niej w całą watę? Co ja powiem, Cioci, że na ciebie nie patrzyłam i w tym czasie to zrobiłeś? Nie, powiem, że się z tobą bawiłam. Że przyniosłeś mi tę poduszkę do zabawy, ale wiesz co? Tego się po tobie nie spodziewałam. Niegrzeczny jesteś! Uch, ojej, ale tu wspaniale! Tego mi było trzeba. Maseczka pierwsza klasa. Super. A teraz może skorzystam z gorących źródeł? O, wejdę właśnie tutaj i się zrelaksuję. Och, cudownie. Ach, ale nudy. Będziemy tak siedzieć w parku na ławce. Anka, weź nie marudź, nie narzekaj, ciesz się dniem, zobacz jakie słodko świeci, jak ciepło, mi tam się tutaj podoba. Nuda, nie ma co robić. No dobra, jesteśmy na miejscu, tylko proszę nie uciekaj mi, idź zrób siku, kupę i wracamy do domu. Ale by się narobiło, gdyby mi gdzieś zwiał. Muszę cię pilnować, patrzeć na ciebie, nie spuszczać cię z oka. Ciocia, to by mnie chyba... Wolę nie wiedzieć, co by mi zrobiła, gdybyś mi zwiał. Hej, a co to za dziewczyna? Wcześniej jej tutaj nie widziałam. A co ty myślisz, że znasz wszystkie dziewczyny z całego miasta? No nie, ale ona jest w naszym wieku, a do naszej szkoły nie chodzi. Ach, może przyjechała skądś indziej? Ale tego psa kojarzę. To pies pani Rosali, naszej nauczycielki. Serio? Pani Rosalia ma psa? Tak, widziałam ją tu w parku wiele razy. No to może ta dziewczyna się opiekuje tym psem Trzy to ważne. No dalej, Rupsiku. Długo tak będę musiała z tobą chodzić. Cześć! Eee, cześć, ja jestem Anka, a ty? Ja jestem Kasia. A ja znam tego psa. To pies pani Rosali, prawda? Tak, to pies mojej cioci. Opiekuje się nim dzisiaj. Skąd go znasz? Wyobraź sobie, że pani Rosalia to nasza nauczycielka. O, moja ciocia was uczy, ale fajnie. No i jak ją oceniacie jako nauczycielkę? Zadałaś bardzo głupie pytanie, a jak myślisz, czy możemy lubić naszą nauczycielkę? Wiadomo, że nie. Jest okropna. O, o, naprawdę? Ja bardzo lubię moją ciocię. Myślałam, że jest super nauczycielką. Ona jest taka pozytywna i taka zabawna. E, pani Rosalia, ta sztywniaczka? Okropna baba. Hej, nie mów tak o mojej cioci. Chodź, piesku, idziemy stąd. A właśnie, że nie, nigdzie nie pójdziesz. Co? Jak to? Hmm może zabierzemy jej tego psa? Co o tym sądzisz? <laughs> to świetny pomysł. Nie, zostawcie go! Och, czemu Kasia nie odbiera telefonu? Zaczynam się martwić. Dzwoniłam już trzy razy. Może zostawiła telefon w domu i poszła z moim pieskiem na spacer? Zadzwonię za 15 minut. Tu niedaleko jest strumyk. Może utopimy tego psa? Dokopiemy pani Rozali. a ona już nigdy więcej nie wystawi nam jedynki. Boże dziewczyny, wy jesteście jakieś chore. Fabi, chodź! O nie, nie! Fabcio idzie z nami. Chodź, Marika, uciekamy. Zostawcie go! Co z nim zrobimy? Utopimy go w strumyku? Zostawcie go! Zostawcie, proszę, dajcie mi go! Nie, nie oddamy ci go! Oddaj albo zadzwonię na policję! A gdzie masz telefon? Ach, zostawiłam w domu, ale... Zaraz zacznę krzyczeć! Spróbuj tylko! To połamie mu kości! Jako ty jesteś okrutna! Oddaj mi tego psa! Nie oddawaj! Nie mam zamiaru! O nie, mam złe przeczucia. Wracam szybko do domu. Muszę sprawdzić, czy z moim pieskiem wszystko w porządku. Dlaczego jesteście takie okropne? Oddajcie mi fafika, proszę! Oddajcie mi fafika, oddajcie mi fafika! Nie, teraz to on wyląduje tutaj, w strumyku. Nie rób tego. Ja nie wiem, czy on potrafi pływać. No weź, błagam cię, oddaj mi go. O, ona się popłakała, jak mała dzidziunia. Dlaczego jesteście takie podłe? O, dajcie mi tego psa. Nie, nie ma takiej możliwości. Idziemy troszeczkę dalej. Tu jest wyżej, może stąd go wrzucimy do strumyka. Co ty na to, Marika? Jak ja lubię być taka wredna. Och, Anka, no nie wiem, utopimy go, czy jednak połamiemy te kości? Przestańcie tak mówić. Nic mu nie zrobicie, prawda? Zrobimy. Uwielbiamy gnębić zwierzęta. Ale wy jesteście podłe, dajcie mi Papika. Tak, czułam, że coś jest nie tak. Nie ma jej w domu. Musiała wyjść dawno, skoro nie odbiera telefonu od ponad godzinę. Tylko gdzie ona mogła pójść? Może... może poszła z Fafikiem do parku? Pójdę sprawdzić. W życiu nie spotkałam tak okrutnych ludzi jak wy. Dajcie mi Fafika, bo zrobicie mu krzywdę. Odsuń się. Dobrze ci radzę. Pomocy! Zamknij się, przestań krzyczeć. To mi go oddaj, złodziejko, porywaczko psów ty, ty okropna dziewucho. Kasia, tu jesteś. Wszędzie cię szukałam. Ciociu, one porwały Fafika i nie chcą mi go oddać. I, I cały czas mówiły, że go utopią i połamią mu kości. Ja tak strasznie się o niego bałam. Przepraszam, ciociu, ja nie mogłam nic zrobić. One są okropne. Już ja wiem, że one są okropne. E, to my już sobie pójdziemy. No właśnie, pójdziemy sobie już. Jesteście okrutne, ale wiecie co? Dobrze, że to się wszystko stało. W końcu porozmawiam z waszymi rodzicami. O nie, proszę nic nie mówić mojemu tacie, on da mi lanie. Może i dobrze, może lanie by ci się przydało. Jesteście straszne, napędziłyście mi stracha. Bałam się, że naprawdę zrobicie pieskowi krzywdę. Przecież my tylko żartowałyśmy, pani Rosalio. Takie żarty bardzo mi się nie podobają. Kaśka, chodź, idziemy do domu. Okrutne, okrutne jesteście. Chodź, Kasiu ciu bardzo cię przepraszam, ja naprawdę się starałam zająć twoim pieskiem jak najlepiej, ale one są takie groźne, ja się takich bałam. Wiem, znam je doskonale, jestem ich nauczycielką. Wiem, powiedziały mi o tym, teraz to chyba im będziesz wystawiać jedynkę za jedynką, co? Nie mogę jako nauczycielka mścić się na nich, zresztą one dostają same jedynki, bo w ogóle się nie uczą. O nie, mamy przekichane. Ona powie naszym starym o tym, co się tutaj stało. Aha, mój tata na pewno złoi mi tyłek. Porozmawiam z ich rodzicami. Muszę to zrobić. Tak, ciociu, też tak myślę. Kasiu, nie smuć się już. Wracamy do domu, tak? Tak, ciociu, przepraszam cię. Chciałam, żebyś się zrelaksowała w spa i nie wyszło. To nic, zrelaksujemy się razem. Co powiesz na lody bananowe? bananowo czekoladowe? Tak! No dobrze, Ciociu! To chodź, wracamy do domu, kupimy lody po drodze. Bredna Anka i okropna Marika. Ach, co za dziewuchy! Jeśli podobała Wam się dzisiejsza historyjka, koniecznie zostawcie łapkę w górę! Subskrybujcie kanał Bajolanki! Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!